Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Testowaliśmy poprzednią wersję Micry i to nawet wersję dwudrzwiową i czterodrzwiową, tylko nie pamiętam, czy wrzuciłem te filmiki, czy nie. Jeżeli wrzuciłem, no to podlinkuję Wam. Testowałem też najnowsze wcielenie Micry. No i pozostała jeszcze ta generacja Micry. Prosiliście, prosiliście też o nią, czy tu jest w pełni ocynk, tak jak najnowszej generacji, łącznie z dachem. No i pierwsza niespodzianka, błotnik i maska bez ocynku. Mam nadzieję, że czujnik nie świruje, ale nie powinien, bo robiłem już kilka przyłożeń. No słuchajcie, nie chcę być inaczej. Również z tyłu maska. I jak widać, lakier w oryginale. No słuchajcie, jestem zdumiony. Nie pamiętam, jak poprzednia wersja wyszła. Nie była chyba w całości ocynkowana, ale był ocynk. A tu nic. Niesamowite jakie oszczędności. No i wiadomo, że dach też będzie, też bez, yy, też będzie bez ocynku. Dzięki, trzymajcie się.